I proszę Państwa, kolejne samochody policyjne, czyli już bliziutko. Już są blisko. Nie wiem, czy ich nie słychać nawet. Są! Proszę Państwa! Wielkie brawa! Wielkie brawa są z nami! Zobaczcie, wszyscy! Drużynowy Mistrz Polski 2014! Witamy ich bardzo, bardzo serdecznie! Oczywiście, tak jak mówiłem, za chwileczkę tutaj zatrzyma się autokar. Jeszcze bliżej ten szpaler, niech ochrona pokaże im tam kierunek. Bardzo byśmy prosili teraz o ten szpaler troszeczkę powiększyć. A tam z tyłu, jak Państwo widzą, jest też taki piękny autobus MZK. On też tak się podjedzie, jest przepięknie obklejony drużyną Mistrzów Polski, a my zapraszamy oczywiście wszystkich tutaj bohaterów naszych do nas. Bardzo byśmy prosili, żeby ten szpaler troszeczkę
Krzysiu!
Bardzo prosimy, szerzej. Bardzo prosimy, bo zaraz jeszcze stowarzyszenie.
Kibice się rozstawią.
Stal Gorzów. Zapraszamy tutaj do nas. Zapraszamy, prosimy zrobić szpaler. Prosimy zrobić szpaler, oni już wchodzą pomalutku. I za chwileczkę będą razem z nami. Bardzo, bardzo prosimy, żeby zrobić miejsce na przejście. I już schodzą pomalutku, to nie takie proste. Już Daniel Zieliński tam widzę jest, będzie ich wyprowadzał i tutaj szpalerem jeszcze prosimy bardzo szerzej, żeby mogli szybciutko przejść tutaj do nas. Wszystkich zapraszamy.
Mocniej, mocniej, chłopaki!
To jest ten dzień, to jest ta chwila. Głęboki wdech, niepowodzenie już przemija.
Pomalutku. I Danielu, tutaj kieruj wszystkich.
Odparty lęk, przecież potrafisz wygrywać. Dawaj do przodu.
Bawimy szpaler. Bawimy szpaler. Idą, zobacz tutaj. Wielkie brawa dla nich. Nasi bohaterowie. Wielkie brawa. Jest i trener. I prezes. Zapraszamy wszystkich zawodników. Tutaj do nas dopiero będziemy mogli zamknąć ten szpaler. Tam na końcu ochrona dopiero powie kiedy. Na razie jeszcze idą, jeszcze idą. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, tu, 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 tu. W tą stronę. Zapraszamy, zapraszamy wszystkich. Jest i Chris. Zapraszamy, zapraszamy wszystkich. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze idą tam osoby. A ja zaproszę tutaj na scenę prezydenta miasta, pana Tadeusza Jędrzejczaka, który serdecznie powita naszych bohaterów.
Dzień dobry Państwu. Warto było dla tego dnia budować ten stadion, warto było robić Grand Prix w Gorzowie, warto było prosić gorzowski biznes o wsparcie gorzowskich kibiców o to, ażeby na tym stadionie byli. Dzisiaj 24 października na gorzowskim Starym Rynku witamy drużynowego mistrza Polski, wicemistrzów świata, mistrzów świata, mistrzów świata juniorów, seniorów, Klub Sportowy Stal Gorzów, jego zarząd. Zapraszam na scenę drużynowego mistrza Polski na żużlu, drużynę Stali Gorzów.
Zapraszamy trenera, trener drużyny, Piotr
Kapitan drużyny Krzysztof,
Krzysztof!
nasz młody mistrz Bartosz
I lecimy dalej, jak już junior, to drugi junior, Adrian!
i zapraszamy Piotr.
I lecimy dalej, Tomasz!
Zapraszamy następny Hans Christian.
I dalej, Linus!
No i oczywiście prezes klubu pan Ireneusz Maciej Smora.
Wspólnie z zarządem klubu zapraszamy.
Zarządem klubu zapraszamy. Cały zarząd zapraszamy serdecznie na scenę.